Mam na imię Debbie, mam 28 lat i pracuję jako programista. Większość ludzi nie wie, jaki sukces odniosłam, ponieważ nie rozgłaszam swoich osiągnięć tak, jak robią to niektórzy. Mój starszy brat Jake jest wszystkim, czego moi rodzice oczekiwali od dziecka. Jest głośny, zabawny, ożywia każdą imprezę. Poszedł za tatą do rodzinnego biznesu, sieci małych warsztatów samochodowych. Wszyscy uważają, że jest niesamowity. Tymczasem ja jestem osobą, o której istnieniu ledwo wiedzą. Pamiętam, jak byłem dzieckiem i patrzyłem, jak moi krewni zbierają się na święta. Wszyscy śmiali się z żartów Jake'a, klepali go po plecach i mówili, jak bardzo są z niego dumni. Kiedy przyszła kolej na mnie, obdarzali mnie nieuśmiechami i zadawali ogólne pytania o szkołę, po czym szybko przechodzili do rozmowy z kimś bardziej interesującym. Z wiekiem było tylko gorzej. Podczas gdy Jake publikował swoje zdjęcia na imprezach i spotkaniach rodzinnych, ja tworzyłem strony internetowe i uczyłem się nowych języków programowania. Ubierałem się zwyczajnie, dżinsy, t-shirty, nic krzykliwego. Nie widziałam sensu w publikowaniu każdego posiłku czy selfie w sieci, tak jak robili to moi kuzyni. Ona jest taka aspołeczna, ciocia Linda szeptała do mamy podczas rodzinnych obiadów. To nie jest normalne dla dziewczynki w jej wieku. Punktem przełomowym były 80. urodziny babci 2 lata temu. Nie mogłam tego pominąć, to były przełomowe urodziny babci i specjalnie poprosiła, żebym tam była. Cała rodzina była stłoczona w domu kultury, wszyscy rozmawiali ze sobą, dzieci biegały i krzyczały. Stałam w pobliżu stołu z deserami, starając się nie przeszkadzać, gdy podsłuchałam rozmowę cioci Lindy z mamą przy drzwiach do kuchni. Coś jest nie tak z tą dziewczyną, mówiła ciocia Linda, kiwając głową w moim kierunku. Siedzi i gapi się na ludzi. To dziwne. Myślę, że może mieć jakiś problem psychiczny. Zamarłam, czekając, aż mama mnie obroni. Żeby powiedziała coś. Cokolwiek, żeby uciszyć ten okrutny komentarz. Zamiast tego mama westchnęła ciężko. Wiem, czasami jestem nią zażenowana. Zachowuje się tak dziwnie przy ludziach. Nie wiem już, co z nią zrobić. Te słowa uderzyły mnie jak obuchem w brzuch. Moja własna matka była mną zażenowana. Nie rozczarowana, nie zmartwiona, zażenowana. Stałam tam przez kolejną godzinę, uśmiechając się, gdy ludzie patrzyli w moją stronę, uczestnicząc w urodzinowej piosence, zachowując się, jakby nic się nie stało. Ale w środku byłam skończona. Całkowicie skończony. Tej nocy podjęłam decyzję. Jeśli uważali mnie za dziwaka, jeśli się mnie wstydzili, jeśli widzieli we mnie jakiś ciężar, to w porządku. Nie będę więcej narzucał im swojej obecności. Od tego dnia przestałem chodzić na rodzinne imprezy. Kiedy przychodziły zaproszenia na bożonarodzeniowy obiad, wielkanocny brunch, ślub kuzynki Sary, grzecznie odmawiałam. Wysyłałam prezenty i ładne kartki, ale nie pojawiałam się. Jedynym członkiem rodziny, który to rozumiał, Była ciocia Margaret, starsza siostra mamy. Była inna niż reszta, cichsza, bardziej troskliwa. Odwiedzała mnie w moim wynajętym mieszkaniu, przynosząc domowe ciasteczka i słuchając, gdy mówiłam o swojej pracy. Nie jesteś dziwna, kochanie, mówiła mi przy kawie. Jesteś po prostu inaczej skonstruowana niż reszta. Nie ma nic złego w tym, że wolisz ciszę i spokój. Ciocia Margaret informowała mnie o rodzinnych nowościach podczas swoich wizyt. Jake awansował na kierownika w jednym ze sklepów. Mama zmieniła wystrój salonu. Tata kupił nową ciężarówkę. Przekazywała mi wystarczająco dużo informacji, abym mógł pozostać w kontakcie bez konieczności bezpośredniego kontaktu z nimi. W międzyczasie byłem szczęśliwszy niż od lat. Moja praca szła niewiarygodnie dobrze. Miałam mały krąg bliskich przyjaciół, którzy mnie rozumieli. Spotykałam się ze słodkim facetem o imieniu Tom, który zajmował się projektowaniem graficznym. Spędzaliśmy razem spokojne wieczory, gotując kolację i oglądając filmy. To było dokładnie takie życie, jakiego chciałam. Moje 28 urodziny pokazały, o ile lepsze stało się moje życie. Zamiast wielkiego rodzinnego spotkania, na którym siedziałam w kącie, czując się jak outsiderka, zjadłam kolację z Tomem i 5 bliskimi przyjaciółmi w mojej ulubionej restauracji. Śmialiśmy się, aż bolały nas boki, dzieliliśmy się deserem i nikt nie czuł potrzeby robienia miliona zdjęć do mediów społecznościowych. Moi rodzice wysłali wiadomość tekstową. Wszystkiego najlepszego. Życzę miłego dnia. To było wszystko. Żadnego telefonu, żadnej wizyty, żadnego prawdziwego wysiłku. Jake nawet nie zawracał sobie głowy SMS-em. Jedynym członkiem rodziny, który sprawił, że moje urodziny były wyjątkowe, była ciocia Margaret. Pojawiła się w moim mieszkaniu z domowym ciastem czekoladowym i szczerym uśmiechem. Jestem z ciebie taka dumna, powiedziała, gdy siedziałyśmy w mojej małej kuchni, dzieląc się ciastem i kawą. Spójrz na wszystko, co osiągnęłaś. Wtedy zdecydowałem się wyjawić jej mój sekret. Kupuję dom, powiedziałem cicho. Jej oczy rozszerzyły się. Naprawdę? To niesamowite. Wyciągnąłem telefon i pokazałem jej zdjęcia. Był to piękny dom z 5 sypialniami w jednej z najładniejszych dzielnic w mieście. Drewniane podłogi, odnowiona kuchnia, podwórko z dojrzałymi drzewami. To było wszystko, o czym marzyłam. 5 sypialni. Głos cioci Margaret był pełen zachwytu. Debbie, to niesamowite. Musisz tak dobrze radzić sobie w pracy. Przytaknęłam, czując dumę, ale też zdenerwowanie przed podzieleniem się tą wiadomością. Tak. Ale proszę, nie mów jeszcze nikomu innemu. Chcę zachować to w tajemnicy. Oczywiście, obiecała, ale kochanie, powinnaś być z tego dumna. To ogromne osiągnięcie. 2 tygodnie później dostałem klucze. Mój dom, moja przestrzeń, moje sanktuarium. Przeprowadzka do nowego domu była jak wkroczenie w zupełnie inne życie. Każdy pokój mogłem udekorować tak, Jak chciałem. Koniec z cienkimi ścianami mieszkania, przez które słyszałam kłótnie sąsiadów. Koniec z martwieniem się o przeszkadzanie komukolwiek w moich nocnych sesjach kodowania. To była moja przestrzeń i była idealna. Spędziłem tygodnie, aby wszystko było jak należy. Główna sypialnia stała się moim sanktuarium z miękkimi szarymi ścianami i zasłonami zaciemniającymi. Jedna z wolnych sypialni stała się moim domowym biurem, wyposażonym w dwa monitory i najlepsze ergonomiczne krzesło, jakie udało mi się znaleźć. Inny pokój ustawiłem jako pokój gościnny, gdy ciocia Margaret lub moi przyjaciele zatrzymywali się u mnie. Pozostałe sypialnie pozostały na razie puste, ale miałem już plany. Kuchnia była moją ulubioną częścią. Granitowe blaty, urządzenia ze stali nierdzewnej i wystarczająco dużo miejsca, by gotować prawdziwe posiłki, zamiast żyć na wynos. Kupiłem stół jadalny, który mógł pomieścić 8 osób. Mimo że rzadko miałem więcej niż 4 gości naraz. Po prostu dobrze było mieć taką możliwość. Gdy już wszystko było gotowe, postanowiłam urządzić małe przyjęcie z okazji parapetówki. Nic szalonego, tylko Tomek, moi najbliżsi przyjaciele i ciocia Margaret. Wysłałam proste zaproszenia tekstowe do około 10 osób, prosząc ich o przyjście w sobotnie popołudnie na jedzenie i napoje. Grupa moich znajomych była niewielka, ale solidna. Była tam Sara ze studiów, która pracowała jako nauczycielka. Mark i Lisa, para, którą poznałem w pracy, oboje zajmowali się technologią. James, którego znałam od liceum, a teraz pracował jako księgowy. Tom przyniósł kwiaty i komplementował wszystko w domu. Kilku innych przyjaciół z różnych części mojego życia dopełniło grupę. Ciocia Margaret przybyła z zapiekanką i największym uśmiechem, jaki kiedykolwiek widziałam na jej twarzy. Jestem z ciebie taka dumna, powiedziała, przytulając mnie mocno. Ten dom jest absolutnie piękny. Spędziliśmy popołudnie jedząc, rozmawiając i zwiedzając dom. Wszyscy szczerze się ze mnie cieszyli. Nikt nie żartował, że jestem aspołeczna lub dziwna. Nikt nie zastanawiał się, czy faktycznie stać mnie na to miejsce. Po prostu świętowali razem ze mną. Gdy słońce zaczęło zachodzić, ludzie zaczęli wracać do domów. Ciocia Margaret wyszła jako ostatnia i pomogła mi posprzątać kuchnię. To było idealne, powiedziała, susząc naczynia, podczas gdy ja ładowałam zmywarkę. Odpowiedni rozmiar, odpowiedni ludzie. Dziękuję. Było miło, zgodziłam się, tak różnie od tych ogromnych spotkań rodzinnych, podczas których ledwo słyszysz, co myślisz. Mówiąc o rodzinie, powiedziała ostrożnie ciotka Margaret, twoja mama zapytała mnie, czy ostatnio się odzywałaś. Przerwałam, wycierając blat. Co jej powiedziałaś? Że masz się dobrze. Wydawała się. Nie wiem, może trochę zaciekawiona tym, co porabiasz. Na tyle ciekawa, Że sama do mnie zadzwoniła. Ciocia Margaret spojrzała na mnie ze współczuciem. Wiesz, jaka ona jest, kochanie. Wiedziałam, mama była zbyt dumna, by skontaktować się ze mną bezpośrednio, ale szukała informacji za pośrednictwem innych ludzi. To było łatwiejsze niż przyznanie, że mogła się mylić co do mnie. 2 miesiące minęły spokojnie w moim nowym domu. Wpadłem w wygodną rutynę. Przez większość dni pracowałam z domu, spotykając się z klientami w razie potrzeby, spędzając wieczory na gotowaniu w mojej pięknej kuchni lub czytaniu w salonie. Tom przychodził na kilka wieczorów w tygodniu i oglądaliśmy filmy lub pracowaliśmy nad naszymi projektami w komfortowej ciszy. Pewnego wtorkowego wieczoru, gdy debugowałam kod, zadzwonił mój telefon. Na ekranie pojawiło się imię Jake A. Wpatrywałem się w nie przez chwilę, zaskoczony. Nie dzwonił do mnie od ponad roku. Cześć, odpowiedziałam ostrożnie. Cześć Debbie, jak leci? Jego głos był niezwykle wesoły, niemal wymuszony. W porządku. O co chodzi? Czy brat nie może po prostu zadzwonić i sprawdzić, co u siostry? Roześmiał się, ale zabrzmiało to sztucznie. Zastanawiałem się tylko, jak sobie ostatnio radzisz. Czekałam, wiedząc, że to musi być coś więcej. Właściwie, kontynuował, dzwonię, bo chciałem cię na coś zaprosić. Kupiłem mieszkanie. Naprawdę ładne, z dwiema sypialniami w centrum miasta. W tę sobotę urządzam parapetówkę i chcę, żebyś przyszła. Parapetówka, nie umknęła mi ironia. Powiedziałem, gratulacje. Dzięki, dasz radę. Będzie cała rodzina, mama, tata, wszystkie ciotki i wujkowie. Zbyt dawno nie byliśmy razem. Cała rodzina. Wszyscy ludzie, którzy szeptali o tym, jaki jestem dziwny. Wszyscy ludzie, którzy sprawiali, że przez całe życie czułem się jak odludek. Nie wiem, Jake, jestem ostatnio bardzo zajęta. Daj spokój, Debbie, to dla mnie ważne. Proszę. W jego głosie było coś niemal błagalnego. To było dziwne. Jake nigdy wcześniej specjalnie mnie na nic nie zapraszał. Zwykle byłam po prostu uwzględniana w masowych zaproszeniach rodzinnych i wszyscy wiedzieli, że się nie pojawię. Zgodziłam się, choć nie byłam pewna dlaczego. Może byłam ciekawa, co on knuje. Może jakaś mała część mnie tęskniła za byciem włączonym, nawet jeśli zwykle szło źle. Po rozłączeniu się, natychmiast zadzwoniłam do cioci Margaret. Powiedziałam jej, że zaprosił mnie na parapetówkę. Wiem, ja też dostałam zaproszenie, powiedziała. Będzie tam cała rodzina. Ale dlaczego? Jake nigdy wcześniej mnie na nic nie zapraszał. Jaki ma w tym cel? Ciotka Margaret milczała przez chwilę, po czym zaczęła się śmiać. Co jest śmieszne, och, kochanie, powiedziała między chichotami, myślę, że twój brat chce się przed tobą popisać. Prawdopodobnie myśli, że wciąż walczysz w tym małym mieszkaniu i chce, aby wszyscy widzieli, O ile lepiej sobie radzi niż jego dziwna młodsza siostra. Elementy ułożyły się w całość. Jake nie wiedział o moim domu. Nikt z nich nie wiedział, z wyjątkiem cioci Margaret. O ile moja rodzina wiedziała. Nadal wynajmowałam to małe mieszkanie z jedną sypialnią i pracowałam w tajemniczej pracy przy komputerze, która prawdopodobnie nie była zbyt dobrze płatna. Poczułem powolny uśmiech rozprzestrzeniający się po mojej twarzy. To będzie interesujące. Co ty sobie myślisz? Myślę, że naprawdę nie mogę się doczekać tej parapetówki. Sobota nadeszła szybciej, niż się spodziewałam. Spędziłam trochę czasu wybierając, co na siebie włożyć, decydując się na ciemne dżinsy i ładny sweter, nic zbyt wyszukanego, ale nie wygląd sklepu z używanymi rzeczami, którego prawdopodobnie spodziewała się moja rodzina. Kupiłam Jake'owi dobry ekspres do kawy jako prezent na parapetówkę, coś, co kosztowało więcej, niż pewnie BY się spodziewali. Apartamentowiec Jake'a znajdował się w centrum. W jednym z tych nowych kompleksów z dżemem i portierem. Ładny, ale niespektakularny. Wjechałam windą na czwarte piętro i zastałam jego drzwi już otwarte, głosy i śmiechy wylewające się na korytarz. Gdy tylko weszłam do środka, poczułam, jak wracają wszystkie znajome uczucia. Mieszkanie było wypełnione krewnymi, których nie widziałem od ponad roku. Linda urzędowała w pobliżu kuchni, gestykulując dziko i opowiadając jakąś historię. Moi kuzyni byli skupieni wokół salonu, wszyscy patrzyli na swoje telefony, udając, że słuchają siebie nawzajem. Byli też mama i tata, stojący przy oknie z drinkami w rękach. Od razu mnie zauważyli. Debbie. Głos mamy był sztucznie jasny. Naprawdę przyszłaś. Sposób, w jaki to powiedziała, sprawiał, że brzmiała, jakby była zszokowana, że opuściłam swoją jaskinię. Kilku krewnych odwróciło się, by na mnie spojrzeć i praktycznie słyszałam, jak myślą to samo, co zawsze. To jest dziwne. Cześć, mamo. Tato. Uścisnęłam ich oboje i podałam torbę z prezentem. To dla Jake'a. Tata wziął torbę i zajrzał do środka. Ładny ekspres do kawy. Nie brzmiał na zachwyconego. Czułam, że ludzie się na mnie gapią, robiąc to, co zawsze, patrząc na mnie w górę i w dół, prawdopodobnie zauważając moje proste ubrania i brak biżuterii. Usłyszałam za sobą szepty. Wygląda dokładnie tak samo. Wciąż ubiera się tak, jakby robiła zakupy w sklepach z używanymi rzeczami. Słyszałam, że wciąż mieszka w tym malutkim mieszkaniu. Uśmiechnęłam się tylko i skinęłam wszystkim głową, nie zawracając sobie głowy angażowaniem się. Ciotka Margaret zauważyła mój wzrok po drugiej stronie pokoju i spojrzała na mnie porozumiewawczo. Jake pojawił się u mojego boku, uśmiechając się szeroko. Debbie, udało ci się. Był głośniejszy niż to konieczne, upewniając się, że wszyscy słyszą. Chodź, oprowadzę cię. Jego mieszkanie było ładne, nowoczesne meble, duże okna, przyzwoita kuchnia. Dwie sypialnie.
Tak jak mówił. Oprowadził mnie po każdym pokoju, wskazując na takie elementy jak granitowe blaty i garderobę. Całkiem imponujące, prawda? Powiedział, gdy kończyliśmy zwiedzanie w salonie. Dwie sypialnie, świetna lokalizacja, wszystkie udogodnienia. Całkiem nieźle mi się powodzi. To bardzo miłe, powiedziałem szczerze. Wtedy zauważyłem kobietę stojącą obok niego, blondynkę, ładną, ubraną w sukienkę, która prawdopodobnie kosztowała więcej niż cały mój strój. To moja narzeczona, Jessica, powiedział Jake, obejmując ją ramieniem. Pobieramy się na wiosnę. Kropka. To była dla mnie nowość. Gratulacje, powiedziałam, ściskając dłoń Jesiki. Nie wiedziałam, że się zaręczyliście. Stało się to w zeszłym miesiącu, powiedział dumnie Jake. Planowaliśmy idealne życie razem. Kropka. Wszyscy krewni zebrali się wokół, by zachwycać się pierścionkiem Jesiki i rozmawiać o planach ślubnych. Stałam tam i słuchałam, czując się, jakbym oglądała film o czyimś życiu. W końcu wszyscy usiedli wokół stołu Jake'a na kolację. Znalazłam się wciśnięta między ciotkę Margaret i jednego z moich młodszych kuzynów. Jake wstał, aby wznieść toast. Chcę podziękować wszystkim za przybycie, aby świętować z Jesicą i mną, powiedział, unosząc piwo. To mieszkanie reprezentuje wszystko, na co pracowałem. Mam świetny biznes, piękną narzeczoną, a teraz idealne miejsce na rozpoczęcie naszego wspólnego życia. Wszyscy bili brawo i brzęczeli szklankami. Wtedy oczy Jake'a napotkały moje po drugiej stronie stołu. Wiesz, Debbie, powiedział, siląc się na sztucznie zatroskany ton, naprawdę powinnaś dobrze rozejrzeć się po tym miejscu. Może to da ci jakieś cele do osiągnięcia. Kilka osób parsknęło śmiechem, a tata uśmiechnął się tym zadowolonym z siebie uśmiechem, który pamiętałam z dzieciństwa. To znaczy, kontynuował Jake, nie możesz wiecznie mieszkać w tym wynajętym mieszkaniu, prawda? Może kiedyś będziecie stać na coś takiego. Przy stole na chwilę zapadła cisza. Wszyscy patrzyli na mnie, czekając na to, jak zareaguję na postawienie mnie na swoim miejscu. Czułam, jak moje policzki robią się gorące, ale nie z zażenowania, tylko z oczekiwania. Wtedy ciotka Margaret głośno odchrząknęła. To dlatego kupiła dom z 5 sypialniami, zapytała ciotka Margaret, jej głos był niewinny, ale wyraźnie niosący się po stole. Bo nie stać jej na dwupokojowe mieszkanie. Cisza, która po tym nastąpiła, była ogłuszająca. Każda rozmowa została przerwana. Każdy widelec zatrzymał się w połowie drogi do czyichś ustęp, wszystkie oczy zwróciły się na mnie. Mama odezwała się pierwsza. Co właśnie powiedziałaś? Wzięłam łyk wody.
Pozwalając chwili się przeciągnąć. 2 miesiące temu kupiłam dom z 5 sypialniami. Jest w Oakwood Heights. Oakwood Heights było najdroższą dzielnicą w mieście i wszyscy o tym wiedzieli. Natychmiast rozległ się szept. Twarz Jake'a zrobiła się całkowicie biała. Żartujesz, powiedział słabo. Ona nie żartuje, powiedziała ciocia Margaret, wyciągając telefon. Byłam na jej parapetówce, piękne miejsce. Zaczęła podawać swój telefon wokół stołu, pokazując zdjęcia, które zrobiła tego dnia. Obserwowałem, jak wyraz twarzy każdej osoby zmieniał się od sceptycznego przez zszokowany do czegoś, co wyglądało prawie jak panika. Jak możesz sobie na to pozwolić, zaczęła mama, po czym przerwała. Jestem głównym programistą. Pracuję z firmami z listy Fortune 500 nad ich podstawowymi systemami. Całkiem nieźle sobie radziłem. Pokój wybuchł, wszyscy zaczęli mówić na raz. Niektórzy pytali, czy mogą zobaczyć dom. Inni mówili, że zawsze wiedzieli, że sobie poradzę. Kilku twierdziło, że zawsze mnie wspierali. Siedziałam i jadłam kolację, obserwując chaos. Jake wyglądał, jakby chciał zniknąć w podłodze. Mama i tata siedzieli w szokującej ciszy, prawdopodobnie próbując zrozumieć, jak to się stało, że tak się pomylili. Powinniście urządzić kolejną parapetówkę, zawołał ktoś. Zaproś nas wszystkich, pomożemy ci udekorować, dodał inny głos. Zawsze mówiłam, że Debbie jest najmądrzejsza w rodzinie. Z tego ostatniego prawie się roześmiałam. To byli ci sami ludzie, którzy od lat szeptali o tym, jaka jestem dziwna. Po około godzinie tego cyrku miałem dość. Wstałem i ogłosiłem, że wychodzę. Zaczekaj, zawołało kilka osób. Opowiedz nam więcej o domu. Może następnym razem, powiedziałem, wiedząc, że następnego razu nie będzie. Pojechałem do domu, czując się lżej niż od lat. Mój telefon zaczął brzęczeć wiadomościami, zanim jeszcze wysiadłem z samochodu, ale zignorowałem je wszystkie. Zamiast tego weszłam do mojego pięknego, przestronnego domu. Zdjęłam buty i opadłam na kanapę. Nigdy ich tu nie zaproszę, powiedziałam na głos do pustego salonu, ale nie wiedziałam, co z nimi zrobić. Następnego ranka obudziłem się z 17 nieodebranymi połączeniami i 43 wiadomościami tekstowymi. Mama dzwoniła 6 razy, tata zostawił 4 wiadomości głosowe. Jake wysłał serię SMS-ów, które zaczynały się od przeprosin i stawały się coraz bardziej rozpaczliwe. Nawet kuzyni, z którymi nie miałam kontaktu od lat, nagle się odezwali. Zaparzyłam kawę i przewijałam wiadomości, siedząc w kuchni. Większość z nich miała ten sam schemat: zaskoczenie, fałszywe gratulacje i wskazówki, że chce zobaczyć mój dom. Pierwsza poczta głosowa mamy była typowa: Debbie, kochanie, oddzwoń. Musimy porozmawiać o ostatniej nocy.
Nie miałam pojęcia, że tak dobrze sobie radzisz. Trzecia poczta głosowa była bardziej wymagająca. Debbie, nie możesz po prostu zrzucić tej bomby i zniknąć. Twój ojciec i ja martwimy się o ciebie. Teksty Jake'a były najbardziej żałosne. Debbie, przepraszam za to, co powiedziałem. Nie wiedziałem. Możemy porozmawiać, po czym następowało proszę, oddzwoń do mnie, a na końcu musimy wyjaśnić sprawę. Usunąłem większość wiadomości, nie odpowiadając na nie. Jedyną osobą, do której oddzwoniłem, była ciocia Margaret. Jak się czujesz dziś rano? Zapytała, brzmiąc na rozbawioną. Zadowolona, powiedziałam szczerze, było warto tylko po to, by zobaczyć twarz Jake'a. Wszyscy o tobie mówią. Linda zadzwoniła do 3 różnych osób, żeby poplotkować o twoim domu. Wszyscy nagle stali się bardzo zainteresowani utrzymywaniem z tobą relacji. Prychnęłam, zabawne jak to działa. Telefony i SMS Y nie ustawały przez kilka dni. Zignorowałam większość z nich, ale w końcu odebrałam, gdy mama zadzwoniła po raz 10. Debbie, musimy porozmawiać, powiedziała bez wstępów. Może wpadniesz na obiad w niedzielę? Tylko z rodziną. Jestem zajęta, powiedziałam, mam plany z przyjaciółmi. Nastąpiła przerwa. Debbie, myślę, że zaszło nieporozumienie. Twój ojciec i ja chcemy wszystko naprawić. Tęskniliśmy za tobą. Prawie się roześmiałam. Tęskniliście za mną? Kiedy dokładnie za mną tęskniliście? Przez te 1,5 roku nie byłam na żadnym rodzinnym wydarzeniu, a ty nigdy do mnie nie zadzwoniłaś. Głos mamy stał się ostry, jak zawsze, gdy nie szła po jej myśli. Debbie, jesteśmy twoją rodziną, kochamy cię. Gdybyś mnie kochała, nie spędziłabyś lat, sprawiając, że czułabym, że coś jest ze mną nie tak. Rozłączyłem się, zanim zdążyła odpowiedzieć. 2 tygodnie później, w sobotnie popołudnie, kiedy pracowałam w ogrodzie, na mój podjazd wjechał samochód. Mama, tata, Jake i Jessica wysiedli, rozglądając się po moim domu z oczywistą zazdrością. Westchnęłam i podeszłam, by spotkać się z nimi przy drzwiach wejściowych. Co ty tu robisz? Zapytałam. Twoja ciocia dała nam twój adres, powiedziała mama, jakby to wszystko wyjaśniało. Chciałyśmy zobaczyć twój piękny dom. Nie zaprosiłam ich do środka. Ale i tak przeszli obok mnie. Jake zagwizdał nisko, gdy weszli do holu. To miejsce jest niesamowite, powiedziała Jessica, rozglądając się z szeroko otwartymi oczami. Ile to kosztowało? To nie twoja sprawa, odpowiedziałam. Przechadzały się po moim salonie i kuchni, dotykając rzeczy, otwierając szafki, zachowując się tak, jakby robiły zakupy. Sprawiało to, że skóra mi się czołgała. Więc, powiedział Jake, odwracając się do mnie z tym fałszywym uśmiechem, myślałem. Wiesz, jak dobrze prosperuje rodzinny biznes. Mam świetną okazję, by się rozwinąć. Otworzyć 2 kolejne sklepy. Oto nadchodzi, pomyślałem.
Szukam inwestorów, kontynuował, inwestorów rodzinnych. Możesz wejść na parter czegoś naprawdę dużego. Spojrzałem na niego. Chcesz, żebym zainwestował w twój warsztat samochodowy? To solidna inwestycja, gwarantowane zyski. I byłby to dla nas świetny sposób na współpracę. Wprowadzić rodzinny biznes w nowoczesną erę dzięki twoim umiejętnościom technicznym. Zacząłem się śmiać. Nie mogłem się powstrzymać. Co w tym śmiesznego? Zapytał surowo tata. Wolę inwestować pieniądze w wiarygodne firmy, powiedziałam, wciąż się śmiejąc. Twarz Jake'a poczerwieniała. Mój biznes jest niezawodny. Jestem pewien, że jest. Ale nie jestem zainteresowany. Nastrój w pokoju się zmienił. Mama i tata wymienili spojrzenia. Debbie, powiedział tata tonem, którego używał, gdy miałam kłopoty jako dziecko. Chcemy odbudować nasze relacje. Rodzina powinna pomagać rodzinie. To był prawdziwy powód, dla którego tu byli. Chcecie odbudować nasze relacje, bo dowiedzieliście się, że mam pieniądze, powiedziałam bez ogródek. To niesprawiedliwe, zaprotestowała mama, ale w jej głosie brakowało przekonania. Czyż nie? Gdzie byłaś w moje urodziny? Gdzie byłaś, gdy kupowałam ten dom? Gdzie byłeś podczas któregokolwiek z ważnych momentów w moim życiu? Jake wystąpił naprzód. Wiem, że wcześniej nie byliśmy blisko, ale teraz potrzebujesz pieniędzy. Więc nagle znów jestem rodziną. Cisza przeciągała się niemiłosiernie. Myślę, że powinnaś odejść, powiedziałam w końcu. Debbie, jesteś nierozsądna, powiedział tata. Staramy się tu coś zrobić. Nie chcę waszych starań, nie chcę waszej udawanej troski, nie chcę tego wszystkiego. Podeszłam do frontowych drzwi i otworzyłam je. Proszę, wyjdźcie. Stali tam przez chwilę, wyglądając na zszokowanych, że naprawdę ich wyrzucam. W porządku, powiedział Jake, gdy ruszyli w stronę drzwi. Ale nie oczekujcie zaproszenia na mój ślub. Uśmiechnęłam się. I tak bym nie przyszła. Następnego dnia zadzwoniła do mnie ciocia Margaret. Twoja matka zadzwoniła do mnie wczoraj z płaczem. Powiedziała, że stałaś się chciwa i niewdzięczna. A co ty o tym myślisz? Myślę, że się chronisz i najwyższy czas. Przez kilka następnych tygodni rodzinny dramat toczył się beze mnie. Ciotka Margaret informowała mnie na bieżąco o plotkach, o tym, jak mama mówiła wszystkim, że zrobiłam się za duża na swoje piersi. Jak Jake narzekał, że jestem samolubna, jak różni krewni opowiadali się po różnych stronach. Nie obchodziło mnie to. Miałam pracę, która szła mi lepiej niż kiedykolwiek. Miałam Toma, mojego chłopaka, który wprowadził się do mnie w zeszłym miesiącu. Miałam swój mały krąg prawdziwych przyjaciół, którzy lubili mnie za to, kim byłam, a nie za to, co mogłam dla nich zrobić. I miałam ciocię Margaret, która wciąż przychodziła w każdą niedzielę z domowymi ciasteczkami i szczerą rozmową.